Witam w kolejnym filmie na świecie Bajo. Dziś kolejny film z lasu, a tutaj proszę bardzo, Bajo na grzybkach, a tu praca w re. Nie przeszkadzamy, lecimy dalej. Słuchajcie, z moimi kumplami mrówkami pogadałem. Zdradziły mi pewny sekret, że widziały gdzieś tu niedaleko ładnego prawdziwka. I w sumie gdyby nie one, to bym go nigdy nie znalazł, bo popatrzcie. A tak naprawdę to tylko łut szczęścia, że go tu zauważyłem. Zobaczcie, gdzie on się tu schował. Całkiem przypadkiem głowę odwróciłem i zobaczyłem tylko coś jasnego. Taki piękny. Na otwarcie dnia. O, jak siedzi. Bardzo było tutaj ciężko cię wydostać, kolego. Proszę bardzo, jaki ładny. Na początek pierwszy grzybek. Dwie minuty w lesie. Super. Więcej proszę. Słuchajcie, mamy kolejnego grzybka w niedalekiej odległości od naszego prawdziweczka. Troszkę objedzony. Ślimaczek go tutaj szama. Ale widać, że będzie zdrowy raczej, bez robaka. Chociaż jest ok. Ślimaczek won. I taki troszkę obgryziony. Taki troszkę obgryziony. Ląduje do wiaderka. Słuchajcie, mamy kolejnego grzyba. Tym razem pierwszy w tym sezonie. Jest to potocznie w moim rejonie nazywana kozi broda, a jego właściwa nazwa to siedzuń sosnowy. Wielu ludzi dziwi się, że jest to w ogóle grzyb, a tym bardziej, że jest jadalny.
Yy, bardzo dobry, odsmażany na patelni z jajkami. Kiedyś był pod ochroną, teraz coraz częściej występuje już w naszych lasach i nie jest już pod ochroną. Bardzo dobry grzyb, bardzo smaczny, jednak problematyczne jest usuwanie tutaj tych zabrudzeń tu z niego, ze środka. Jak widać, jest on bardzo mocno zanieczyszczony. Uwielbiam te grzyby, zbieram je, ale nie dzisiaj. Dzisiaj zostawimy sobie go, niech rośnie, ale ogólnie bardzo dobry i bardzo smaczny grzyb. Polecam spróbować, jeśli ktoś jeszcze nie jadł. I słuchajcie, maślaczek pstry wlatuje do wiadereczka. Taki młodziutki, bardzo ładny. Rósł sobie nieopodal naszej kozi brody. Słuchajcie, trafiłem teraz na taki okop. A tutaj coś jakby lisia nora, jak myślicie? Sprawdzimy, czy jest tam lisek. Jak tam widać coś, czy nie? No lepiej stąd idziemy, bo jak jest w domu, to zaraz będzie zły. Mamy kolejnego grzybka. Szary koźlarz. Kozaczek. Ładny. Bialutki od spodu. Kapelusik bardzo ładnie wybarwiony. Słońce trochę świeci. Nie za bardzo ostrość tutaj łapie. O, tak będzie widać chyba najlepiej. O proszę, teraz go widać ładnie. Bardzo ładny, ładnie wybarwiony kapelusik od spodu. Ładniutki, bialutki. Nóżka zdrowa, twarda. Bardzo ładnie. Słuchajcie, i mamy kolejnego szarego kozaczka. Spójrzcie, w jakiej pięknej scenerii tutaj urósł. Przy takim wielkim... O, gdzieś polowanie jest. Przy takim wielkim zwalonym drzewie. Właściwie podeszłem, żeby sobie zobaczyć ten korzeń duży tutaj. A znalazłem takiego koleżkę. Zobaczmy, jak on wygląda pod spodem. Super. Niezjedzony przez ślimaczki. Nóżka twarda, nie rozlatuje się. Tu jakaś igiełka nam się trafiła. Zaraz się jej pozbędziemy. I proszę bardzo. W takim pięknym otoczeniu.
Tutaj obok tego korzenia zwalonego przyciągnął mnie trójaczek. Czasami nawet trójaczki się przydają, chociaż ich nie zbieramy, ale czasem naprowadzą cię na takiego ładnego, młodziutkiego kozaczka szarego. Spójrzcie, jaki ładny. Dzięki. Zawijamy. Słuchajcie, wygląda na to, że tych szarych kozaczków może być tu więcej. Z tego powodu tutaj mamy kolejnego, ale to nie jest szary kozak, szary kozak. Tylko że stary już. Do suszenia jak najbardziej się nada. Chociaż wolałbym, żeby był młodszy. Jeszcze się tutaj warto troszeczkę rozejrzeć w tej trawie. One lubią taką scenerię. Takie podłoże im odpowiada. Ale więcej tutaj raczej nie widzę. Chyba że jeszcze coś znajdę, to wtedy was o tym niezwłocznie powiadomię. I tylko skończyłem mówić i proszę. Ładny maślaczek. Słuchajcie, jestem w moim sekretnym miejscu. Tajne miejsce Bajo na grzyby. Jeden kozaczek. Drugi kozaczek. Tu mamy trzeciego kozaczka. Czwartego kozaczka. Cztery kozaczki w jednym miejscu. Ale to nie koniec, bo lecimy sobie tutaj i mamy piątego koleżkę. A tutaj wisienka na torcie. Tu jest szósty, tam jest siódmy i wisienka na torcie. To jest konkret. Tu mamy prawdziweczka. Ale to nie koniec. Bo jeszcze teraz mamy tutaj coś. Lecimy tędy naokoło tej wielkiej brzozy i patrzcie, jak on się tutaj zakamuflował. Widzieliście go? Cwaniaczka. Myślał, że Bajo go tu nie znajdzie. Ale Bajo wszystko tutaj widzi. To jest mój las. Piękny.
Nie chciało mi go puścić, ale się udało. Cudowny dzień. Trochę chory, trochę zmęczony. Ta choroba coś nie odpuszcza, ale takie widoki, takie zbiory poprawiają mi samopoczucie. Świetna robota. I zrywamy naszego szaraczka. I zrywamy kolejnego. O, nie chcę go puścić tutaj. O, nie, nie chciał się poddać. I tu mamy kolejnego. I jeszcze tutaj.
Już wypadł.
I jeszcze gdzieś tu były. I jeszcze tego tutaj nie widziałem wcześniej. I jeszcze jeden. I jeszcze dwa nasze piękne.
Chodź po kolejnego.
I jeszcze tu przeoczyliśmy. I tak to się prezentuje. Trzy prawdziwki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem szarych kozaczków. Wszystko w jednym miejscu. W takiej oto pięknej scenerii. W cieniu wielkiej brzozy. Dobrze, że do domu tą samą drogą wracam. Zobaczcie. Tak się tu zakamuflował, że idąc z tamtej strony go nie widziałem. Dopiero tutaj. Schowany w mchu.